W tym samouczku QCAD po raz pierwszy przyjrzymy się oknu aplikacji i dowiemy się, jak używać narzędzia konstrukcyjnego do rysowania linii, a także jak wybrać i usunąć dany obiekt.
Kiedy uruchamiamy QCAD, automatycznie tworzy nam się pusty rysunek. Jest on wyświetlany w obszarze rysowania na środku. Wokół obszaru rysowania rozmieszczone są różne paski narzędzi oraz widżety QCAD. Pasek narzędzi po lewej stronie służy do uzyskiwania dostępu do narzędzi konstrukcyjnych. Ten pasek narzędzi nosi nazwę pasek narzędzi C A D. W tym samouczku będziemy używać tego oto paska narzędzi do uruchamiania narzędzia do rysowania linii.
Narysujmy teraz kilka linii. Najpierw klikamy przycisk menu linii na pasku narzędzi C A D, aby wyświetlić narzędzia do tworzenia linii. Następnie klikamy przycisk narzędzia do rysowania linii z dwóch podanych punktów. Program jest teraz gotowy do rozpoczęcia rysowania linii. Pierwsze kliknięcie w obszarze rysowania powoduje ustawienie punktu początkowego pierwszej linii. Każde kolejne kliknięcie powoduje teraz dodanie nowej linii do rysunku. Po zakończeniu klikamy prawy przycisk myszy, aby zatrzymać rysowanie połączonych linii.
Zapamiętaj, że w tym momencie narzędzie linii jest nadal aktywne. Możemy to zauważyć w lewym górnym rogu okna aplikacji, gdzie wyświetlane jest aktualnie aktywne narzędzie. Po kliknięciu prawym przyciskiem myszy zasygnowaliśmy QCAD, że chcemy zatrzymać rysowanie połączonych linii. Możemy teraz ustawić punkt początkowy dla nowej linii. Na pasku stanu u dołu widzimy również, że program oczekuje na pierwszy punkt nowej linii. Możemy teraz narysować parę kolejnych linii.
By zatrzymać narzędzie linii, klikamy dwukrotnie prawym przyciskiem myszy. Raz po to, aby przestać rysować połączone linie. I drugi raz, by zakończyć narzędzie do rysowania linii. Klikamy prawy przycisk myszy po raz trzeci, aby przywrócić pasek narzędzi C A D do menu głównego.
Tak więc prawy przycisk myszy jest używany w QCAD do anulowania bieżącej akcji. Dodatkowo możemy go użyć, aby powrócić do poprzedniego menu paska narzędzi C A D.
W taki właśnie sposób działa większość narzędzi konstrukcyjnych w QCAD. Najpierw wybieramy narzędzie konstrukcyjne na pasku narzędzi C A D. Następnie klikamy punkty odniesienia lub obiekty w obszarze rysowania. A kiedy zakończymy, klikamy prawym przyciskiem myszy lub używamy klawisza Escape, aby zatrzymać narzędzie.
Po zatrzymaniu QCAD powraca do stanu neutralnego, tak jak w momencie jego uruchomienia. Oznacza to, że żadne narzędzia konstrukcyjne na ten moment nie są aktywne. W neutralnym stanie możemy przeglądać rysunek i dokonywać podstawowych modyfikacji, takich jak zaznaczanie i usuwanie elementów.
Przyjrzyjmy się teraz, jak usunąć linię z rysunku. Aby usunąć linię, najpierw musimy ją wybrać, by powiedzieć QCAD, którą dokładnie linię chcemy usunąć. Aby wybrać pojedynczą linię, wystarczy ją kliknąć. Na przykład, aby wybrać linię poziomą, przesuwamy kursor myszy obok niej, aż linia zostanie podświetlona na jasno-szaro. Gdy żądana linia zostanie podświetlona, klikamy lewym przyciskiem myszy, aby ją zaznaczyć. Linia jest teraz wyświetlana w kolorze zaznaczenia. Domyślnie kolor zaznaczenia jest ciemnoczerwony. Małe niebieskie i czerwone kwadraty wskazują punkty odniesienia linii. Możemy teraz usunąć wybraną linię, klikając narzędzie usuwania lub naciskając klawisz usuwania na klawiaturze.
Pamiętaj, że narzędzie do usuwania nie pozostaje aktywne i nie trzeba go anulować kliknięciem prawego przycisku myszy. Narzędzie usuwania po prostu usuwa wybrane obiekty i kończy działanie po zakończeniu. Dotyczy to również wielu innych narzędzi, które nie wymagają od nas żadnych dodatkowych informacji. Należy również pamiętać, że narzędzie do usuwania wymaga zaznaczenia przed uruchomieniem. Jest to również powód, dla którego przycisk usuwania jest w tym momencie nieaktywny. W tej chwili nie ma zaznaczenia, które mogłoby zostać usunięte. Nie możemy najpierw uruchomić narzędzia do usuwania, a następnie zdecydować, co usunąć. Zamiast tego zawsze musimy najpierw wybrać obiekty, które chcemy usunąć, a następnie uruchomić narzędzie do usuwania.
Istnieje wiele innych narzędzi w QCAD, które można zastosować tylko do zaznaczenia. Są to przykładowo narzędzia do wycinania lub kopiowania elementów. W przypadku tego typu narzędzi musimy najpierw przygotować wybór obiektów. Bez zaznaczenia. Przyciski narzędzi i pozycje menu dla tych narzędzi są nieaktywne i są wyświetlane w kolorze szarym, aby wskazać, że narzędzi nie można uruchomić bez zaznaczenia.
Teraz powinieneś już mieć podstawową wiedzę na temat tego, jak narzędzia mogą być uruchamiane, używane i anulowane w QCAD. Pamiętaj o tym, aby przećwiczyć to z własnym programem.
Dziękujemy za obejrzenie tego samouczka QCAD.